Ten Maciek chyba oszalał. Uff. Daleko to jeszcze. Oh.
Dobry czas.
Maciek, czyś ty oszalał? Dlaczego Czarna Góra?
Czarna Góra, no kurczę, idealny resort rowerowy na, na naszej ziemi kłodzkiej, no kurczę, no trzeba było tutaj, ale wiesz, najważniejsze to jest to, co nas czeka na dole. Także wjechałeś do góry, zaraz ciśniemy w dół, a na dole, na dole niespodzianka, pyszne jedzonko w karczmie Puchaczówka.
Na dole? No mam nadzieję, że będzie dobre.
Będzie, będzie. Co, ciśnie, ciśniemy, czy chcesz odpocząć chwilkę?
Dobra. Nie no, już jedźmy, wiesz, bo tak zgłodniałem.
Dobra, nie, nie no, odpocznij, popatrzmy sobie jeszcze na fajne, fajne pejzaże i, i, i jedziemy.
O, no dobra. O.
Tutaj, tutaj.
I co, na miejscu?
Na miejscu nareszcie. Jak trasa?
No, nie obyło się bez gleby, ale jest dobrze.
Dobra, no to co, kurczę, prawdziwa y, góralska karczma przed nami.
I oby prawdziwe góralskie jadło.
Tak jest, to co, bierzemy się za jedzenie.
Dawaj.
Idziemy.
O!
Tak.
O, jest nawet stojak dla rowerów.
A, stojak. Rze- rzeczka, ogród.
Stojak, uchwyt. Elegancko.
No, można, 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 ja też.
Dobra, zgłodniałem.
Serdecznie zapraszam.
<laughs> Super.
Można sobie wybrać dowolny stolik już na panów ochotę.
Dzięki. Janusz, zapraszam.
O, dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Ach.
Będzie idealnie po takiej wycieczce małej rowerowej.
Tak, dobra. No, ja już jestem głodny, tak więc...
O.
Jedno dla pana, drugie dla pana.
Dobra, dzięki.
Proszę sobie zerknąć, co mamy dostępnego w karcie.
Coś pani poleca?
Polecam a na pewno zdecydowanie nóżka z kaczki. Jest przyrządzana metodą sous vide. Chociaż panowie wyglądają mi na żeberka i golonkę, więc <laughs> śmiało polecam.
To by się chyba może zgadzało.
Czu, czu, czuję, czuję nas pani bardzo dobrze.
Golonka jest przegrzewana, tak, tak, e, gotowana w piwie, a później jest e, pieczona, więc e, do tego, tak mi się wydaje, browar nasz rzemieślniczy będzie idealnie pasował.
Tak. Rewelacja, to golonka do mnie przemawia. Maciej.
Tak, <laughs> Z czeskiego mini browaru, z Żamberka, z Czech, więc e, śmiało polecam browar z dwudziestoletnią tradycją.
No dzi dzisiaj w końcu nie, nie, nie słodycze. Mhm.
Oni tam sami warzą to piwo, specjalnie też jakby dla nas e, beczkowane.
No to jak najbardziej, pewnie.
A no i też jakby panowie nabrali smaku, więc e, zachęcam do wzięcia tego piwa na wynos, bo też jakby dla nas specjalnie go targują.
O, o, no to ekstra, dobra.
Tak, czeska, jasna trzynastka.
To dziękujemy.
To, to, dwa, to, to dwa piwka na, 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 na pewno, a, z, a zaraz,
Coś na dobry początek.
Dobra, jasne, jasne.
zaraz sobie coś wymyślimy i, i będziemy, będziemy wybierać.
Okej. Pani miała nosa co do tego dania, bo powiem Ci, że golonka z pieca to chyba akurat tak na teraz.
No to do, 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 do ciebie przypasuje, tak, tak.
Tak, tak, a, a, to akurat teraz.
No i, i żeberka, chociaż ta nóżka, nóżka z kaczki też mi tak, kurczę, y, kusi, ale chyba jednak żeber, żeberka.
Nie. Golonk, golonka do mnie przemawia, tak więc spokojnie, już to jest dla mnie.
Dobra, ja biorę żeberka na pewno, ale coś na starcik byśmy, a zobaczymy, dobra, dobra. Poczekamy na panią, to jeszcze, jeszcze coś, coś może wymyślimy.
No czekamy na piwo, nie?
Tak, tak, to najważniejsze.
Bardzo proszę.
No. Bardzo dziękujemy.
Pianką, proszę uprzejmie.
Pianka idealna.
Proszę.
Dobra, dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Proszę uprzejmie, dziękuję.
To co? Może byśmy porozmawiali trochę coś o tym jedzeniu.
No dokładnie, no myślę, że szef kuchni będzie naj, naj, najlepiej. <laughs>
To.
Cześć, witam Was.
Cześć.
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 Cześć Sebastian.
Już.
Cześć.
Zapraszam, siadaj i opowiadaj o, o waszej kuchni.
Słuchajcie, no nasza kuchnia się charakteryzuje tym, że robimy większość rzeczy sami. Czyli kisimy barszcze, żurek, wędzimy osób.
Mam ochotę dzisiaj na golonkę i rozumiem, że ta golonka to jest golonka taka.
Golonka to jest golonka z kością, około kilo, kilo dwieście waży. Ona jest marynowana w solance przez pięć sześć dni. Dopiero potem jest gotowana w piwku tym, które będziecie pili.
Super. Super.
Podawana jest na tradycyjnej kapuście zasmażanej z kminkiem. Na smalcu oczywiście jest robiona.
Mega.
Maciek, a na co ty miałeś dzisiaj ochotę?
Yy, no wiesz co, ja nad tymi żeberkami się zastanawiam.
Żebereczka, tak.
No.
Żebereczka też są bardzo smaczne.
Ale tutaj mnie yy, kelnerka, Magda, yy, polecała mi nóżka, nóż, nóż, nóżki z kaczki, tak?
Nogę, nogę, noga z kaczki. Noga z kaczki, bardzo dobry wybór też.
O. Tak?
Modra kapusta, yy, kopyteczka,
Kurde, nie wiem. <laughs>
No, zastanów się dobrze, zastanów się dobrze, bo to będzie...
demi-glace do tego.
Wiesz, ja stawiam na golonkę.
Dobra, nie. Ja wymieniam w takim razie. Myślałem o tych żeberkach, ale, ale w takim razie nóżkę z kaczki, bo, bo modra kapusta mnie chyba przeko- przekonuje. Najpierw przystaweczka i dopiero główne danie, ale najpierw oczywiście piwo Warżamberg.
Browarek po dobrej jeździe. Ja już jestem głodny.
Zaraz się jeszcze dopytamy.
Mm. Ale dobre.
Mega.
No, naprawdę.
No czeskie piwko, tak jak mówiła, nie? Piwo, piwo Warżamberg.
Dobra. Czekamy na jedzenie.
Czekamy na jedzenie. Przystaweczki. Haha, wow.
Życzę Wam smacznego.
No, no.
Tatarek, rozbefik i tatarek.
Masakra, dobra.
Super. No, taką przystawkę to ja rozumiem.
Tak jest.
Śmiało. Dobra, no dobra, bo ja już jestem, chłopie.
Proszę, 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 proszę. Ty, ty zaliczyłeś glebę, jesteś bardziej głodny.
Tak jest. Jest co?
No, dobra.
Fiu, fiu.
Mega.
Dobra, zaczynamy jeść.
Robi to robotę. Jak przystawka wygląda w taki sposób, to już nie mogę się doczekać na tą golonkę.
Nie, danie główne to będzie na pewno petarda. Ale tu faktycznie, kurczę, to nie, nie jest dyskontowy, kurczę, śledź. Spróbuj sobie, nie? Bo mega. Nie wiem, czy za rybami jesteś?
Jestem, jak najbardziej.
Jak najbardziej. No, a ty za wszystkim, łasuchu.
Ja zawsze.
<laughs> Ale to jest mega.
Wow.
Nie w smaku, kurczę, takie... Nie czuć soli jakoś za bardzo, nie?
Bardzo wyraźny, ale jest taki naprawdę świetny.
Ryba, a nie.
Chcesz spróbować? Weź sobie całe, nie tylko mięsko, nie tylko mięsko.
Co, co, to, co to znaczy całe? Nie no, kurde.
Super, nie? Janusz wie, co dobre, po prostu.
Mega.
No co tu dużo mówić.
Janusz zawsze wie, co dobre.
Janusz wie, co dobre. Yy, Maciej, a ten szef kuchni coś wspominał, ten Sebastian, tak?
Tak, tak, tak.
Wspominał, że tam grilla mają jakiegoś, coś robią. Ty.
No to kurczę, chyba wypadałoby zobaczyć, nie? Z- zajrzeć.
Moglibyśmy, nie?
No to kurczę, my nie możemy?
No to chodźmy, póki jeszcze jedzenia nie ma.
Bierzmy, bierzmy ten, yy, pi pićku idziemy.
Piwko, lecimy.
Kuchnia, tak?
No.
Czyli wędzarnia, grill, piec chlebowy. Akurat sobie wędzimy.
No, ogień jest.
Juhu.
<laughs>
Tutaj mamy taki piecyk chlebowy. I tu właśnie pałeczki nam się pieką, które spożywaliście.
Zobacz sobie.
Mega. Sebastian, ja mam tylko takie jeszcze właśnie pytanie, bo puchaczówka, no Czarna Góra, Sienna, no tej puchaczówki jakby troszeczkę nie czuję. Skąd nazwa w ogóle?
Od przełęczy.
O.
Troszeczkę wyżej, jak wiedziecie, taka jest kapliczka. To jest przełęcz Puchaczówka i nazwa jakby od tego się wywodzi.
I stąd nazwa.
No i dosyć mocno teraz jakby zakotwiczyła, mocno jest słyszalna, kojarzona Puchaczówka.
Ko- kojarzona. Jeszcze jedno pytanie o ten piwo, piwowar Żamberk, no to też w zasadzie przecież niedaleko.
Tak, sześćdziesiąt kilometrów
No.
Tuż
A
stąd jest, to jest...
obok.
jak się, a jak się piwko dokładnie nazywa? To jest?
Yy, to jest kanec, tak?
Kanec.
Kanec, czyli po czesku dzik.
Aha. Mhm. W ogóle no czuć w ogóle, że czeskie, nie?
I, i, on, i one przede wszystkim nie jest gazowane, tak?
Bo to, to totalnie inny...
Bo one jest tylko powietrzem.
O!
Wow.
No.
Yy,
Szczerze, to tak to nawet nie czuć, że nie
nie, nie
No nie, nie, nie.
jest gazowane.
czuć gazu, bo jeżeli wejdziecie i wypijecie zwykłe piwo takie markowe, tak powiedzmy, nie jak to się nazywa, regionalne, to one są C O dwa tam szprycowane, wypijesz jedno, dwa, czujesz się pełny, a to naprawdę można wypić i spokojnie.
Mhm. Mhm.
Czyli piwo specjalnie dla Maćka.
Tak, tak, ide, ide, idealne.
<laughs> Bardzo dobre.
Dobra, to co, idziemy dalej próbować.
Idziemy chyba jeść, nie? Już dalej.
Przystawki już były eleganckie,
Dobra,
To
a
to lecimy dalej.
dziękujemy.
główne danie, okej, dzięki.
To co, Maciek, może usiądziemy na zewnątrz?
No główne danie to chyba wypadało po, po poranku takim y, aktywnym. <laughs> To i goloneczka razem z kaczką wejdą chyba porządnie na, na zewnątrz.
Oj, to dzisiaj o to się nie musisz martwić. Pogoda nawet dopisuje.
Nie, no idealnie jest.
Słoneczko dziś wychodzi, więc śmiało możemy.
Tak jest. Idealna sobota.
Jesteś?
Papu, papu, bardzo jestem głodny, ale jedzonko już idzie.
Bardzo jesteś głodny, ja też.
A, uwaga. Boże, przecież ta golonka jest większa od ciebie.
Nie wiem, czy, ją, czy jej podałam.
Bardzo proszę, nóżka z kaczki i golonka dla pana.
O, dzięki wielkie.
Rewelacja. Dziękujemy ślicznie.
To życzę smacznego.
Dziękujemy.
Dzięki.
Piwko zasmakowało, widzę.
Oj, bardzo, bardzo.
Tak, bardzo.
Bardzo się cieszę.
Dziękujemy.
Super.
Dziękuję ślicznie.
No jak, trzy bobki bułczane.
Trzy bobki. No, moje wygląda super.
No, a co, moje, nie?
Twoje wygląda przepięknie.
Modra kapusta, tak?
Ale patrz na to, ja tak, nie wiem, myślę, że dam radę.
Dasz radę. Jesteś kawał chłopa.
Dobra, no to co? Zdrówko.
Tak jest. I smacznego.
I smacznego. Dobra golonka ma to do siebie, że odchodzi y, mięso od kości. No tu w zasadzie nie ma co używać noża, tak więc rewelacja.
Czyli nóż, Janusz, niepotrzebny.
Janusz jest y, zbędny. <laughs>
<laughs> Tak. No, ja, ja się biorę jak zwykle od, dru od drugiej strony, mięsko zostawiam na, na, na później, bo muszę kapustę spróbować.
Mm. Super.
Mm. To jest to, kurczę. Czerwona kapusta na słodko. Mega.
Czy skusisz się na spróbowanie goloneczki?
Yy, tak, prosisz mnie, żeby spróbować moją kapustę, tak?
No oczywiście, właśnie to taki miałem zamiar, nie? Wiesz.
Pewnie, że tak. Próbuj jak chcesz, czekaj.
Taka tradycyjna wymiana, nie? Wiesz, patrz, tu, tu, wiesz sobie, chytaj mięsko.
Mhm. Ale ty też spróbuj kaczkę, kurczę. Ka kaczka jest naprawdę na wypasie.
Nie.
O, mięso, o. Masz tu. Wchodzę w mięso.
Mmm, pyszna ta kapusta.
Nie no, goloneczka widać, że dobra, faktycznie. Mm. To jest to.
Ale dobry sos.
Ty, ale faktycznie, kurczę, czuć, czuć, czuć tym piwem.
Dobre, nie?
No, masakra.
No, powiem Ci, że
Naprawdę doskonałe.
jest co jeść. Tak więc smacznego.
Smacznego, tak?
I już do mnie nie mów. <laughs>
<laughs> Dobra, wkuszam. Dobra, no to co, po, po, podsumowanie, Janusz, teraz, nie? Po, po dobrym jedzonku, jeszcze lepszym piwku?
No, przydałoby się, przydałoby się.
Dokładnie.
Piwko było super.
No to słucham cię, co ci smakowało? Znaczy, no co smakowało?
Co mi smakowało, ale do, golonka była rewelacja.
Golonka!
Naprawdę yy, dawno już do takiej dobrej golonki nie jadłem. Z reguły są tak, jak wcześniej rozmawialiśmy. Te golonki są no takie, jakie są.
<laughs>
Tutaj była naprawdę prawdziwa golonka, ponad kilo yy, wagi, więc to o czym świadczyło.
No i to mięsko faktycznie, kurczę, jak wystarczyło widelec wsadzić, nie? I kurczę, ale no, pięknie, no.
Tak, i to no nie potrzebowałeś nożu prakty- no, noża praktycznie, tak więc rewelacja. Piwko.
Piwko, nie, piwko, rewelka takie.
Piwko naprawdę robi robotę i dawno tak dobrego nie piłem.
No dosłownie, no ale to czeskie, no kurczę, no <laughs> taki region.
E... <clears throat> Słuchaj, ale przystawka.
Nie no, przystawka to, to, to totalnie petarda.
Powiem Ci, że przystawka mnie zmiotła.
No.
Absolutnie. Twój tatar świetny, cudowny smak tego śledzia i w ogóle no, zrobiło na mnie robotę, ale Sos truflowy u mnie.
Tatar, no, no, no. No, to zmiotło totalnie w ogóle, no, wszystko, nie?
Naprawdę. Szacuneczek, szacuneczek naprawdę.
Idealne, bardzo polecamy właśnie akurat to.
Świetna przysmak.
No to co, kurczę, no, poproszę cię teraz.
Ale czekaj, przepraszam, a twoje danie? Gdzie już, gdzie już?
No, no moje jedzenie, kurczę, no też super, nie? Noga z kaczki, chociaż wolał, wolałem na początku żeberka, ale zostałem przekonany, noga z kaczki naprawdę wyśmienita. No, czerwona kapusta, na sposób czeski zrobiona, mega. Bardzo smaczna, słodko-kwaśna trochę.
Próbowałem, bardzo dobra.
Mega, mega. No i tak jak mówisz, kurczę, te przystawki, no śledź, śledź aksamitny w smaku i nie, że kurczę toną w soli, tak jak to zwykle właśnie bywa, tylko naprawdę elegancko zrobione.
Mm. Nie, czuć wyrazisty smak, taki naprawdę bardzo dobry.
No, dosłownie. No i samo to, że tutaj, kurczę, no jednak, jednak, jednak przykładają rękę, nie tak jak widać, nie?
Otoczenie.
Wędzarnia własna, piec chlebowy.
No i to jest też duży plus, ale no i otoczenie, nie? No nie oszukujmy się, jest naprawdę rewelacyjnie.
Tak, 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 dosłownie. Czarna Góra robi robotę sienna przede wszystkim i na rowerek.
Na rowerek, tak.
Okej, okej. <laughs> To jak w skali Janusza.
No, hmm, ciężki temat powiem, no ale rewelacja. Dla mnie bomba, zapraszam tutaj, naprawdę polecam.
Bardzo się cieszę. I koniecznie zapraszamy Was do obserwowania naszych social mediów, projektu Ziemia Kłodzka, Nienażartego Janusza, Nienażartego Macieja na Instagramie.
Dajcie łapkę w górę.
Subskrybujcie kanał na YouTubie. No i pamiętajcie, to jest Janusz i jesteśmy nienażarci.
To jest Maciej, jesteśmy nie na żarci.